Położ kawałki białego ciasta i ciasta z kakao na blachę z roztopionym masłem. Pozostaw do wyrośnięcia na dwadzieścia minut. Rozciągnij ciasto ręką. Połóż ciasto z kakao na białym cieście. Zwiń na wałku. Usuń wałek. Połóż rolki na talerzu. Pozostaw do wyrośnięcia na dwadzieścia minut. Przetnij rolki na pół. Delikatnie spłaszcz. Połóż bułeczki na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Pozostaw do wyrośnięcia na dziesięć minut. Rozbij jajko do miski. Wymieszaj z mlekiem. Posmaruj bułeczki tą mieszanką. Piecz przez trzydzieści minut. Wlej mleko do patelni. Dodaj skrobię rozpuszczoną w wodzie. Kilka łyżek cukru. Cukier brązowy. Umyj cytryny w misce z wodą. Osusz papierowymi ręcznikami. Zetrzyj skórkę z cytryny. Wyciśnij sok z cytryny. Wlej na patelnię. Dodaj kilka kawałków masła. Mieszaj, aż się rozpuści. Dodaj skórkę z cytryny. Trochę mleka. Wlej krem do miski. Schłodź przez dwadzieścia minut. Umieść krem w kubku blendera i zmiel. Wszyscy będą zdumieni tą nową metodą przygotowywania ciasta.